Hej, tutaj Szymkozbogdanca. E, Dzisiaj chciałbym zrobić pewnego rodzaju update do mojego ostatniego filmiku e, o kamerkach, perspektywach w Dircie Rally. Jak pamiętacie, gadaliśmy o tej kamerce, to jest zewnętrzna ym, bliższa, <laughs> zewnętrzna dalsza, e, ze zderzaka, z maski, e, z deski rozdzielczej oraz ze środka. I ostatnio nie bawiłem się w ogóle ustawianiem fotela, e, ale stwierdziłem, że coś zrobię, ponieważ tutaj um, na, na tej kamerce widać wszystkie zegary. Um, jak wyłączyłem sobie kierownicę, przestała mi ona wrze- przeszkadzać. Um, no i najbardziej ten widok mi się spodobał, ale widziałem generalnie za dużo tutaj tego wszystkiego w aucie. Um, ale zacznijmy od początku. Żeby sobie zmienić te um, ustawienia fotela, musimy przypisać e, do przodu, do tyłu, w górę, w dół na, kontro, znaczy na kontrolerze albo na kierownicy. Ja ustawiłem to na krzyżaku i tak nie korzystałem z tego rozglądania się, także no przypisałem sobie góra, dół i mm, góra, dół i do przodu, do tyłu. Pochylanie odpuściłem podobnie jak reset. Um, no i ponadto dobrze, jakbyście używali tego Automatic Launch Control, ponieważ e, przed każdym wyścigiem, spójrzcie, on się pyta, czy, znaczy prosi o to, żeby wcisnąć e, hamulec ręczny. I jak wciśniemy hamulec ręczny, zacznie odliczać się czas do startu. Ale przed tym mamy czas, żeby sobie właśnie ustawić tak, jak chcemy. Ja generalnie ustawiam, ta kamerka ze środka troszeczkę trzęsie. Można to wyłączyć z tego, co widziałem gdzieś tam w opcjach, ale proponuję troszeczkę tak z centymetr pod tymi zegarami sobie ustawić, bo może podskakiwać, a tak to będą przez cały czas widoczne te zegary. No i to w zasadzie chyba tyle. Bardzo mi się podoba ta kamerka i fajnie, że w tym Dircie Rally w każdym samochodzie jest ym, wyświetlacz z biegami, także nie musi być nigdzie tutaj taka, taki fizyczny, analogowy czy tam cyfrowy wyświetlacz. Tak jak to jest właśnie w innych... Czekajcie, pokażę. O, tak jak to jest na każdej innej kamerce, nie? Eee, no, jak widzicie, e, wygląda to bardzo świetnie. Tak samo jak, o, e, zapomniałem powiedzieć, przypisałem sobie jeszcze na tym, e, na A e, lampy, ponieważ w niektórych etapach jednak jest dość ciemno i no generalnie lubię sobie sam włączyć. E, jedyna opcja, e, zobaczcie, czekajcie, e, ustawiłem sobie, nie wiem, to się pokaże, nie pokaże się, no generalnie na X e, to resetowanie samochodu, a na Y mam, e, żeby spojrzeć w tył. E, I teraz tak zastanawiam się sobie, czy trzymać ten X, bo na X mógłbym ustawić sobie wycieraczki i wtedy włączyć te manualne wycieraczki. Dlaczego pozbyć się tego X-a, czyli resetu samochodu? Ponieważ jest to i tak w opcjach tutaj. Także no jak wypadniemy, to można wcisnąć ten start i to nie jest problem, nie musi to być tak bardzo pod ręką. A jednak te wycieraczki mogą dać trochę więcej frajdy. Przy czym na początku jeździłem i w Walii chyba są, jest tam jeden etap, gdzie dość irytujące było, ponieważ była ta, ta rzeczka, czy tam większa kałuża, yy, która brudziła nam te szyby. Jak są manualne mm, wycieraczki, to musimy po prostu sami to włączyć, a tam za chwilkę od razu jest brama, także no trzeba to albo <laughs> wiedzieć o tym i to dobrze rozplanować, e, albo, albo nie wiem co, albo zostawić sobie wyłączone w ogóle te wycieraczki, także no nie wiem, kwestia do ogarnięcia, ale no wydaje mi się, że nie jest potrzebny ten, ten reset samochodu na, jak, jako klawisz. Yy, dobra, to chyba wszystko z tego wielkiego update'u do ostatniego filmiku. Jeżeli podobał się Wam ten filmik, nie zapomnijcie go polubić. Jak chcecie zobaczyć więcej tego typu filmików, yy, zasubskrybujcie mnie. Wiem, że głównie <laughs> chciałem grać w Battlefielda i widzę strzelanki, ale no ostatnio taką zajawkę załapałem na tę kierownicę i wyścigi, yy, że szok. Ale na pewno będę wracać yy, do strzelanek, yy, na pewno mam taki zamiar. No i tyle. Mam nadzieję, że do usłyszenia. Hej!